To były taksówki.
Kolejnym celem fundacji będzie honorowanie wybitnych twórców Międzynarodową Nagrodą Literacką imienia Wisławy Szymborskiej. No i oczywiście fundacja zadba o spuściznę. Premierowy spektakl Teatru Ludowego Kubuś i jego pan, hołd w trzech aktach dla Denisa Diderota. Sztuka będąca wariacją na temat literackiego pierwowzoru. Dramat Milan Kundera traktował jako swoje pożegnanie z pisarstwem.
Napisało mi się ten traktat filozoficzny właściwie, taki traktat o kondycji człowieka, który jest oparty na odwiecznym motywie drogi. Brzmi to bardzo poważnie, ale ten tekst ma również ten pokład takiego, powiedziałbym, fikumisu, takiego, że tam poważne sprawy są ujęte w odbiciach krzywych zwierciadeł, zabawy.
Kubusiu, osądzam twórcę po jego dziełach.
Wspaniała literatura, aktualne i bulwersujące historie w przekładzie, który podbije serca nowego pokolenia, napisała Krystyna Janda po lekturze najnowszego tłumaczenia dramatów Tennessee Williamsa. Współczesnego przekładu pięciu najważniejszych jego dramatów podjął się aktor, reżyser i tłumacz Jacek Poniedziałek.
Widzieliśmy często te hollywoodzkie produkcje oparte na tej dramaturgii, niemniej jednak gdybyśmy sięgnęli do nich, to byśmy odkryli w nich po prostu otchłań. Otchłań, niesamowity otchłań, też trochę mroku, bardzo dużo piękna, bardzo dużo czułości, bardzo dużo lęku, bardzo dużo samotności, ogromne poczucie humoru.
Poprzednie tłumaczenie, e, tłumaczenia w ogóle sztuk Williamsa rzeczywiście można powiedzieć, że tak troszeczkę trącą myszką.
Dzisiaj, żeby ludzi troszeczkę poruszyć, no to trzeba użyć często ostrzejszego języka, czy ostrzejszych trochę bardziej aktualnych porównań.
Artyści teatru pragną, by sztuki Tennessee Williamsa powróciły na sceny tak jak tu, w Teatrze Nowym, choć na razie tylko w formie czytania tekstu, a nowy przekład daje taką nadzieję. Jazz Camping to wielkie tygodniowe muzykowanie w hotelu górskim na Kalatówkach w Zakopanem.
Jest bardzo dużo młodzieży, która mniej e, balanguje, mniej się bawi, a do muzyki podchodzi bardzo poważnie. No, myślę, że to nie jest źle wcale.
Po reaktywacji to już szesnaste takie spotkanie mistrzów jazzu i młodych muzyków.
Myślę, że ze wszech miar jest to dla nich bardzo dobre. I dla nas też, bo y, młoda, młoda krew nas bardzo tak mobilizuje do lepszej pracy.
Do największych atrakcji spotkań na Kalatówkach należy wspólne muzykowanie jazzmenów z góralami, całonocne jam session i koncert finałowy z udziałem wszystkich muzyków.
W Tarnowie dobiega końca szesnasty Ogólnopolski Festiwal Komedii Fazja. Większość spektakli grana jest przy wypełnionej do ostatniego miejsca widowni, często uzupełnionej dostawcami.
Wystarczy przyjść do kasy i po piętnastu minutach nie ma już biletów.
W ramach konkursu publiczność zobaczyła w tym roku siedem spektakli przygotowanych przez teatry z pięciu miast: Łodzi, Bydgoszczy, Warszawy, Tarnowa oraz słowackich Koszyc.
Znakomici aktorzy, świetna gra, świetny temat, fantastycznie. Oby więcej takich spektakli w Tarnowie.
Taka komedia naprawdę, na którą można poświęcić i czas, i z przyjemnością spędzić czas.
Teatry walczą o statuetkę Muzykomedii Talii i kwotę piętnastu tysięcy złotych. Werdykt jury zostanie ogłoszony w niedzielę w trakcie finałowej gali w Tarnowskim Teatrze. Co jeszcze przed nami w najbliższych dniach? W Krakowie po raz trzydziesty siódmy trwają reminiscencje teatralne. W sobotę konfrontacje jazzowe dwa tysiące dwanaście, dwa pokolenia, jedna muzyka, koncert w Nowej Hucie. A w niedzielę w Grodkowicach kolejny koncert z cyklu Muzyka w Pałacu Żeleńskich. Ja zapraszam za tydzień na Kronikę Kulturalną. Do zobaczenia.
Małgorzata Obajtek zaprasza do pracowni artystycznej, w której znajdziesz suknię ślubną swoich marzeń. Tu możesz ją sama zaprojektować, przedstawić własny projekt lub wybrać z gotowych modeli. Miła atmosfera, niskie ceny, szeroki asortyment. Za jedyne dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych będziesz tego dnia księżniczką. Kraków, Świętego Filipa trzynaście.
Teatr Groteska, chwila prawdziwej przyjemności. Zresztą myślę, że to nawet więcej niż przyjemność. Zobacz sam. Koniecznie.